Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy sobie oglądać po prostu osobę, która dobrze gra Mortisem w Brawl Starsie. Dobra, no to zaczynamy. Prosiłbym was o subika i łapkę w górę. Dobra, no to zaczynamy. Mamy tutaj sytuację, gdzie Mortis całą drużynę rozwalił. Tutaj mamy identyczną sytuację. Tutaj Supercharger użył, tutaj też swoich trzech ataków użył i zabił całą drużynę. Tutaj mamy identyczną sytuację. Tyle się dzieje, że nawet nie wiem, co dokładnie komentować. Jak wiecie, na razie cały czas jest akcja, cały czas chodzi po mapie i zabija. Ma takiego fajnego skina. Możecie napisać, jaki to jest skin w komentarzu. Ale no, wygląda to fajnie. 120 FPS, 0 lagów. No, myślę, że widać. Jeszcze mam tutaj ustawione na 60 klatek, więc no. No i win streak plus 5. Bum, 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 bum. Ale ich rozwala. Oj, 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 oj. Teraz jest na showdownie i jest na środku i rozwalił jednego przeciwnika, prawie dwóch. Kolejna sytuacja, ma 9 power cubesów na dwóch przeciwników. Dojeżdża tego ostatniego. Widzicie, jak fajnie i sprawnie zabił go. Jest to trochę niesamowite, tak ładnie operować tym Mortisem. Ten movement, to ruszanie jest po prostu niesamowite. Kolejna sytuacja. Lecimy z piłką nożną. Tutaj pewnie będzie chciał piłkę władować Mortisem do bramki. No tutaj bardzo ciekawa sytuacja, bo blisko było, aby zginął. No ale się to nie wydarzyło. Gra tak na włos od zginięcia. Uhuhuhuhuhu. No i mamy bramkę w tym meczu. Wjechali El Primo i ten drugi. No i bramka. Kolejny meczyk. Już mają trochę inne postacie z wyjątkiem Mortisa, ale tutaj zapewne nadal będzie mocno. O, mamy bramkę. Super. Uhuhu, ale, ale, ale dostali, dostali, mocno dostali w kość, bo bramka jedna i no, nie taka komfortowa sytuacja. Wcześniej to była taka dominacja, a teraz możemy zauważyć, że no, jest inaczej.
Zginął, niestety. Zobaczymy, co się jeszcze wydarzy. Miał praktycznie 1 versus 3, no ale strzelił gola. Wygrana win streak, no i to się liczy. Kolejna gierka. Uhuhuhuhuhu, blisko było. No ale zginął, nie? Ten Dynamike, co on na Mortisa? Przecież on nie ma żadnych szans na Mortisa, co on chciał? Może tak dla beki, nie? Albo nie wiedział, że akurat Mortisa dobiorą do teamu i chłop se myśli, kurde, darmowy kill <laughs> z tego Dynamike'a. No ale bywa też tak, też trzeba myśleć, co wybierać. No i zapewne mogło przez to przegrać. I widać, że jak na razie delikatnie przegrywają. 1-0. Uhuhu, ale tym Mortisem ładnie wykierował sytuację, no i strzelił bramkę, no i wygrana. Czekaj, cofnę, ile miał tutaj tych pucharków. Kurde, tu jest szybko, ile? 35. ranga coś pokazuje. No w każdym razie dużo. Dobra, no to byłoby na tyle. Dzisiaj taki troszeczkę krótszy odcinek, bo wcześniej mieliście taki dłuższy odcinek, to dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, żeby była różnorodność. Zamiast 9 minut to będzie troszeczkę krócej. No w każdym razie, jeśli Ci się spodoba, łapka w górę. Jeszcze dam taką ciekawostkę, że oglądałeś akurat ten odcinek do samego końca, iż tamten poprzedni odcinek, który został wrzucony, no nie? Końcówka, źle się zrenderował dźwięk w moim programie, który montuję, no i wyszło takie siano, że końcówkę praktycznie nie montowałem. Końcówkę domontowałem, tak lekko przyciąłem, ale tak od połowy, takiej mniejszej połowy już przestałem montować ten odcinek, ale mi się wydaje, że to jest taki urok i tak, wiecie, tak wyszedł ten odcinek tak lepszy, nie? A poza tym to był też taki odcinek, w którym dużo się oglądało, patrzyło, co się dzieje na ekranie, więc to, że nie był po prostu tak montowany, no to według mnie nie przeszkadza. Nawet lepiej, że jest tak zrobione, bo to, co oglądaliśmy, nawet to wymagało. Dobra? No to jeśli nie oglądałeś tego odcinka poprzedniego, którym właśnie teraz o nim mówię, możesz teraz wejść na ten odcinek i sobie oglądać. Według mnie jest to bardzo ciekawy odcinek. Możesz go sobie Nadrobić. Wiadomo, wstęp troszeczkę zamuliłem, bo ten odcinek nagrywałem rano i byłem trochę jeszcze rozespany, no ale później, jak to montowałem, patrzyłem, było ok, jest to fajny odcinek, warty obejrzenia. Dobra, no to przedłużyłem ten koniec. Lajkujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia. Siemanko, moi drodzy.